Moi drodzy, jak zapewne pamiętacie, jakiś czas temu graliśmy turniej o skin Daredevila. Wtedy nikt się nie spodziewał, że Manoyek i ekipa zajmie miejsce w top 200 Europy. Zwłaszcza ja się nie spodziewałem, no ale koniec końców skina wygraliśmy. Dostałem jego jakieś 2 tygodnie po tym, kiedy powinienem, ale dostałem za to 1000 fałdolcy rekompensaty, więc dziękuję. Dzisiaj w grze pojawił się nowy turniej o skin Ghost Ridera. Ja oczywiście zebrałem paczkę z nadzieją, że znowu może uda się coś ugrać, ale raczej wszyscy liczyliśmy, że jak będziemy w top 10 tysięcy, to będzie super. Jak się jednak okazało, w tym turnieju po kilku meczach byliśmy top 6 Europy. Więc to pokazuje, że chyba całkiem lubię grać ten tryb, idzie nam w nim całkiem nieźle. Jak to wszystko się zakończyło i czy wygraliśmy skinka, oczywiście dowiecie się pod koniec, ale w międzyczasie kilka naprawdę świetnych akcji, śmiesznych meczy, sporo memów się stało, więc polecam oglądać całość. Dajcie już teraz znać w komentarzach, ile wy punktów mieliście na tym turnieju, jeżeli graliście. No i myślę, że za top 6 Europy takie 12 tysięcy łapek to się należy tutaj, co? Do tego, jeżeli możecie, to strzelcie subika, żeby zawsze być na bieżąco ze wszystkimi filmami. Bardzo mi to pomaga, dziękuję. No i oczywiście wpiszcie kod iMANOYEK, który mnie wesprze twórcę, jeżeli kiedykolwiek będziecie sobie chcieli kupić skina Ghost Ridera albo i jakiegokolwiek innego skina. Kocham wszystkich, którzy to robią. Ja jeszcze pełen emocji po tych 3 godzinach ciężkiej gry, ale było warto. Zapraszam do oglądania.
Monetka.
Biało ma, biało ma.
Leży! Pierwszy kill mamy.
Wagon, no i super, S.
Pięknie!
Mamy first blooda, gituwa.
No i teraz na spokojnie można grać.
Podrzucam.
Biało ma.
Biało ma.
Ole, robimy oro im!
No i jest, leży. No i też leży.
4-0.
On ma biało.
Młot. Ole.
Ale mnie wypruł!
Co?
Mamy 2 punkty!
Elo!
Nice. S.
Papryk tego pod nami robimy?
Dojeżdżam mnie, na blisko mam, na blisko mam.
Leży! Mamy
Krak ma!
Leży, mamy first blooda, mamy
pierwszego killa.
U mnie na blisko krak ma.
first blooda.
Kulę dostał na biało.
Dostał. Leży.
Leży, leży, super.
Brawo! No i jak my
Krak ma.
Biało ma.
takie będziemy cały czas starty robili, panowie. Ty, auto aim nie działa.
To walę mu laser. Leży.
Leży!
Super.
Mi znowu nie działa R-ka, nie mogę nic zrobić.
Zero ma. 0 HP ma ta renegatka.
Biało ma też krzaczek.
Krzak ma biało, leży krzak.
I ten też ma biało.
Leży.
Brawo! Nie mogę R-ki odpalać, to jest popsute.
U mnie, u mnie.
U Papryka też. Pomaga Paprykowi.
Wali mnie tym. Walą mnie laserem, a
Ja grotuję, ja grotuję.
Biało ma, biało ma.
Ja grotuję.
minus 200 jest.
Lecę za nią. Nie trafiła laserem. Ma 0 HP.
Mam krzaka. Dostał krzak.
Leży. Nic nie trafia, co jest?
150.
Biało, biało, biało.
No zero, super.
Leży.
Pięknie.
Ja mam zupełne zero.
Dobra, chłopaki, uspokajamy, uspokajamy. Nic się nie dzieje. Mamy to.
Dobra.
Nie dam się. Nie dałem się. Ale R-ka jest popsuta. Ja znowu nie mogę nic zrobić.
Ona zaraz padnie,
Dobra, z daleka, z
Leży,
padła.
daleka, Doomem.
brawo! Mam...
Ja się zajmę tą Doomem.
Nie, oni mają pierwszego killa.
Nie, oni przejął
O Jezus.
Wzięli, wzięli mnie.
Elezar, ale trolling.
Iron Man ma biało, więc... Brawo, Elezar.
Super. I tutaj na mnie.
Ta druga też ma biało.
Rzucam im ten, rzucam... Mamy to,
Leży.
Leży, leży, leży.
brawo.
Młot, biało.
Nie wiem, co się dzieje. Młot
Leży.
Krak.
leży.
Biało. Leży.
Biało leży.
Brawo!
Super.
Nie wiem, co tu się dzieje, naprawdę nienawidzę grać tą postacią, ale bardzo ładnie nam idzie.
Uwaga, manoyek, masz mało strasznie.
Już się tu chyba nic złego nie wydarzy.
Super.
Jest!
Brawo! Ale tutaj już było ciężej, tutaj już było ciężko, widzowie.
O.
Ja już laser tam im walę.
Pętaj.
105, dostało we dwójkę 150!
Dostali obaj! Ha!
Ty ode mnie też, więc na zero są. Ej, tego co leci. Laser w niego.
Gdzie on jest?
Nad tobą. 150 dostał, na zero jest papryk.
Super. Uciekam kulą.
Musimy tego, co ma 0 HP.
Uciekam kulą.
Czyli She-Hulk. Ten też ma.
Leży tu prawie.
Leży!
Mamy!
Super!
Mamy pierwszego killa. She-Hulk jest 0.
Doktor Doom dobił. Dostał, znaczy się.
A nie, dobra, uciekłem, uciekłem. Chłop, typiara dostała
Laseruje, nie trafił.
Mam ją!
150 dostała.
Jezus, ja w powietrzu nie umiem tak trafić tym.
Dostała! Ale pokczam!
Dwóch biało, dwóch biało.
Znowu mi nie działa RK! Dopiero teraz, to może mi przyjdzie, się psuje po prostu. Leży jeden.
Może. Wylądował. O, oni się poddali, patrz. Tańczy mi tu.
Dobra, mamy to w takim razie.
S.
Mamy finały pierwsze, widzowie, chyba. Jak oddają już.
Nie, nie chciałem.
Nie!
Nie, nie, nie.
Nie, Adrian!
<laughs> Przepraszam. O nie, <laughs> zezłościłem ich. <laughs> Dobra, ale jak ta RK się nie naprawi, to ja rezygnuję z tej kariery tego Twitchowca.
Pierwszy win na turnieju!
Go.
Nie, to... A to finał już był.
No tak.
Ja myślałem, że półfinał. PogChamp.
Pierwsze
Zwycięstwo, zwycięstwo.
Brawo.
zwycięstwo!
Brawo.
Dwa
Rzucam kulą tam.
Trafiłem laserem.
lasery trafiłem!
Ja też raz trafiłem.
Podwójny laser!
Musicie ich ten, bo ja mam tylko na
Jak pod...
No, że dwóch trafiłem
blisko.
To musimy dojeżdżać teraz we dwójkę.
laserem.
Cofnąłem się.
Leży!
Super.
Leży!
Uratowałem! Laseruję ją!
Leży!
O lol, nie trafił już nikogo.
Pirat co ma?
Dobra, podjeżdżam serwerem.
Pirat skoczył.
Udało mi się przeżyć.
Ironmana! Strzelam go!
Pirat co ma? <laughs> Pytam, jaki ma kolor życia. <laughs>
A, biało, biało!
Jest, dobra, dostałem. Laserem.
Jest! Ale mam aima! Ała, oni
Laser!
Dobra, 5-1, 5-1.
też.
Robimy to, robimy.
To jest finał?
To jest finał.
Leży! Mnie laserem.
Dostał tam krak ma.
Co? No sobie memy, mema!
No i super, leży.
Haha! Oh my god!
Potrzebuję pomocy. Dobra, mam dwóch.
Dwójkę uderzyłem, leży!
Dostał laser.
Leży, super.
Ta też ma biało,
Leży,
Pięknie.
leży!
jest! Ale dobrze, ale dobrze.
13-5 w finale.
Pirat niebiesko.
Dobra, chillujemy bombę. Elezar, musimy tego pajaca. Dostał, dostał, leży, biało.
Hulk biało.
No i leży S.
Leży!
Taniec jeszcze zrobił.
<laughs> Dwa lasery na koniec.
Drugi win!
Super, super.
Wygraliśmy! Dwa mecze, dwa winy. Tak się gra.
Top 28!
Top 28?
S.
Top 28, no pa.
Nie, u mnie nie.
Tyle samo co też mają.
U mnie top 32, więc nie tak źle.
Ja ma zero, ma zero.
Leży! Mam!
Brawo!
Dogoniłem gnoja.
Dobra, ja padłem, ale dobra, jest pierwszy, super.
Dobra, ale ona też padła, brawo. Chciałem uciec. Leży!
Leży. Oni też mają dupka, więc pamiętaj, że oni też są po części useless.
Ty, ale dostają!
Nie no, że oni się budują.
Leży!
Minus 60, minus 100 biało.
O, działa. Plecy, Adrian.
Leży!
Super.
Ale jestem prosem!
Oj.
Z 5 killi zrobiłem w tej rundzie.
Oj.
Na biało też ma biało! Leży!
Super, super!
Dobra, zabudowałem się.
3 punkty, ale to jeszcze nie jest... A nie, to już jest wygrane.
Jest, jest, wygrane.
<laughs>
Trzecia wygrana pod rząd, super.
Mamy, widzowie, 3 winy!
S, S, S widzowie.
Top 1 wszechświata!
Dziewiąte miejsce!
Mega turniej.
Dziewiąte miejsce! Ale oro.
Dziewiąty.
9. miejsce! Top 10 świata!
O,
Pokrzą!
Europy.
Cicho, świata.
a,
Zmarnowałem laser.
patrzcie, my jeszcze w ogóle damage nie dostaliśmy, więc...
Nie dostałem laserem. Znaczy nie trafiłem.
Znowu nie dostał, no co jest? Gdzie są po laser walę?
O, leci Iron Man.
Nie trafiłem, a oni trafili we mnie niestety.
Nie dostał. Jest, manoyek.
No trzy lasery nie trafione.
Dojeżdża Wolverine. Dostał już chyba ze 100.
Trafiłem laserem w końcu!
Biało ma!
Super, super.
To jest Wolverina! Nie trafiłem Duma znowu.
No dopiero
Laser strzela.
To 150 ten tutaj mniej ma. Wolverine znowu. Musicie teraz Wolverina, Wolverina.
Cofam się.
Ja mam 0 HP.
Ja padłem.
Oj.
Nie.
No co no, wysadzili stację i dostałem laser i wybuch stacji. Nie no to.
Nie trafiłem znowu laserem.
Nie.
Musimy ich po prostu zabić w ostatnim momencie.
Leży, leży, leży. A ja też zaraz padnę.
Jeden punkt, jeden punkt.
Padłem.
Znowu nie trafiłem laserem!
Adrian! Albo double kill.
Biało ma za tą!
Ja się ukrywam, żeby nie roz...
Leży! Ale przegraliśmy. Strollowałem ten mecz totalnie tymi laserami i wszystkim.
Nie no. <laughs>
No dobra, no zdarza się, zdarza się. Ale...
No, było top 1 świata.
Ja padnę.
Ktoś... Nie.
Padłem. Przecież masz auto namierzanie.
Iron Man minus 150.
Leży.
Leży, biało, biało Iron Man.
Wolverine leży.
Leży.
O, Wolverine.
Update leciał mu na głowę.
Dostali, dostali, dostali.
Wiem, wiem.
Biało,
Biało leży
Strzelam.
Iron Man biało.
Wolverine. Wolverine leży. Aha, ale my nie mamy killa pierwszego, więc musimy to mądrze zagrać.
Już
Dobra, leży.
Leży.
nie dostał, ale
On chce się
Biało ma.
biało ma.
ze mną bić. Biało ma, leży.
Super.
Na mnie Iron Man.
Tu jest jeszcze jeden.
Teraz nie popadać, nie popadać.
Fokusuję Iron Mana ze wszystkich sił. Biało ma, leży.
Biało.
Iron Man leży.
Na mnie Wolverine.
Dobra, i tak jak przegramy i wygraliśmy.
Dostali double kulę.
Nawet jakby w trójkę nas zabili, to i tak wygrywamy.
Wolverine ma biało. Padł.
Leży. PogChamp. Kolejny finał dla nas.
Dobrze, super, super.
Uff.
4 winy.
Ale ta runda była znaczy, wszystkie mecze w tej rundzie były naprawdę trudne.
4 winy, 1. Trochę czasu zaoszczędziliśmy. Gdybyśmy grali tamten.
Tak, przegraliśmy specjalnie, żeby oszczędzić czas.
Oszczędziliśmy.
Ja też się z tym zgadzam.
No, trochę to.
To nie tak, że ja nie trafiłem żadnym laserem.
Jesteśmy top 1 Polski!
Top 1.pl.
To szóste miejsce, bez kitu.
Mamy szóste miejsce!
Top 1 PL.
Oh my god!
<laughs> PogChamp!
Aj, nie dostał, ale to jest ten, co jest na biało.
Dostał!
Pięknie!
W locie!
Super!
Koło mnie.
Nadrim, Nadim.
Minus armorek. Będzie leżał, będzie leżał i kwiczał.
Leży.
Leży i kwiczy.
Leży.
Super.
Biało ma Adrian.
Leży!
O.
Uhuhu.
Ich dum ma niebiesko. Dobrze.
Dostał 150. Ale wytimingowałem z tym wirem. Ale oro robimy w tym
Pięknie leży.
Ej, żartuję!
finale!
Najlepszy jest ten.
<laughs> Dobra, ale robimy oro w finale, widzowie.
Wolverine.
W końcu wróciła ta radość, ta świeżość. Aż sobie po monetkę pójdę, widzowie.
Nie, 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 nie.
<laughs>
Ha! Dobra, ten ma biało, leży.
Biało ma.
S.
Pięknie.
S.
O, monetka.
Dobra, tobie mu jesień średniowiecza.
Czas mi przykro.
Oj, nie trafiłem.
Aj, mi kradną.
Żartuję, tu nie ma kradziejstwa, bo to są teamplayowe gierki.
Oj.
A wiecie, że to jest top 1 świata teraz?
Ojej.
W locie nawet trafiam.
Unlucky.
Mamy to!
Ale żeście mi poddali, patrzcie.
Zwycięstwo!
8-9.
8,
Pokszą!
Po
18,
Pokszą!
takiej złej
9.
Pokszą!
paści.
No tutaj dwóch chłopaków, znaczy dwa składy z Polski mają, zobaczcie, po 200 punktów, więc wszystko wygrali. Co to jest za skład spocony?
Robi totalnie robię sobie nawet.
<gasps> Dostał 100!
Na mnie, dobra, na mnie dwóch.
O nie, o nie.
Dobra, nie, ja zostałem teraz.
Ale strollowałeś.
No ja nic nie mogłem zrobić.
Dobra, ja padłem od strefy jeszcze.
Topi.
Dobra, wy to jesteście trochę największe.
Biało ma, biało ma!
No mówię, że ma.
Ma biało!
Nie, Jezu, zniknął mi nagle.
Super. Zadałem mu 65 jeszcze.
Ja pierdzielę.
Dobra, moi drodzy, ponad pół godziny po zakończeniu turnieju mamy już w miarę taką ostateczną listę. Na drugim miejscu Jabłko, Mape i Tymkac. Gratuluję bardzo Polakom. Na szóstym miejscu też są Polacy. 230 punktów miało top 1 i widać było, że ten turniej był znacznie cięższy niż ten poprzedni, bo wtedy kilka osób miało 250, czyli wygrali wszystkie mecze. My finalnie, jak widzicie, zajęliśmy 392 miejsce w Europie. 800 dostaje skina, więc na spokojnie, nawet jak doliczą kilka punktów, to tego skina zgarniamy, więc Ghost Rider niedługo będzie mój. Mam nadzieję, że troszeczkę szybciej niż za 2 tygodnie. Dajcie jeszcze raz koniecznie znać, ile wy punktów w tym turnieju zrobiliście. Jestem mega ciekaw, pamiętajcie o łapkach w górę, subach i kodzie i manoyek. Ja na dzisiaj już nie będę przedłużał. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Super było, trzymajcie się, pa pa!